Brookhaven.
Ogólnie, że są nowe cukierki.
Pokazujemy Brookhaven nowy update halloweenowy.
Mamy tutaj domek. Tu mamy, no i ogólnie wszystkie są nowe autka za te co roku są te tablice, co się
Domków miały być. Tutaj nowe auta za te 40 cukierków.
Chodźmy pokazać.
cukierków szuka.
Tutaj mini dynia, ten.
Idziemy pokazać wam już. Za chwilę pokażemy.
Weźmiemy może, ogólnie mamy VIP-a.
Więc możemy pokazać, UFO jest.
Domków nowych nie ma. To jest z kiedyś domek, on jest fajny.
Domek, nie ma nowych domków niestety, ale mamy, są nowe auta.
I muzyka już nie ma kodów do wpisywania, tylko jest...
Ale to już dawno. Dobra, pokażemy wam teraz tą tabliczkę.
No to już dawno, no.
Mamy tutaj tabliczkę.
Mamy tablicę.
Candy Corn Farm.
Jest easy, takie autko.
Easy, medium, hard, extreme.
Takie autko, medium, high, extreme.
I teraz pokażemy wam autka.
Ja wezmę easy, medium. Easy wygląda o tak. To jest easy. Ogólnie no takie no i ogólnie gdy klikacie z tego speeda, wy nie macie speeda, ale w niektórych autkach są, no to tu jest easy, medium, to jest takie.
Teraz medium. Medium. Teraz medium. To jest hard.
Ogólnie
Najlepsze jest w tym hard, że jak jedziesz, to potem jest taki dymek. A jak zmieniasz na przykład kolor auta na pomarańczowy, to jest pomarańczowy dymek. Jest one fajne, to jest hard. I mamy też Extreme. To jest najlepsze auto. My akurat zrobiliśmy pomarańczowe, tak na serio ono jest zielone. Ale mamy je pomarańczowe, bo my zmieniliśmy kolor.
to też jest.
Można tutaj takie sprężynki, że auto jest niższe albo wyższe. I koło można zmieniać, mamy żółte, tutaj są różne, różne takie.
Ja wam za chwilę pokażę.
Więc teraz pokażemy wam UFO.
Czy ja Wika lecę? Bo ty pokazywałaś Extreme i dlatego ja lecę, ja kieruję.
Dobra, uwaga.
Ja będę kierował.
O, no, nie mogę wejść.
Tu mamy ship.
Dobra. Siup.
Mamy UFO.
Kurde, gdzie jest wejście? No i nim się lata.
Tu startujemy.
Normalnie jak się lata.
Tylko tu nie ma zmiany, bo w normalnym helikopterze to jest takie zmiany, że okładki.
No ale to wystarczymy. Brookhaven jest teraz fajne halloweenowe. Tu mamy Happy Halloween. Są dynie. Start gry się zmienił. Wszędzie są dynki fajne powystawiane.
To nie ja mówię.
I mamy różne auta i wiele halloweenowych rzeczy. Mamy też takie koszyczki i uwaga, słuchajcie.
Gdzie są cukierki, wam nie pokażę, bo no wszyscy nagrywają.
Słuchajcie, słuchajcie dźwięków. To jest jedynka.
To jest trójka, a dwójka jest najśmieszniejsza. Hem. O, jak dzidzia.
Ogólnie czekajcie, bo cukierków wam nie pokażemy, jak robimy, ale już kończymy, więc...
Pa, pa.
Pa, pa. Czekajcie.
Zatrzymałam.